Hej, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj opowiem trochę o kursie na instruktora jogi. Zrobiłam ten kurs w 2020 roku, dosłownie w momencie, kiedy zaczęła się pandemia, więc w marcu 2020 roku i robiłam go w Indiach. Zacznijmy od miejsca, lokalizacji. Ja robiłam kurs nauczyciela jogi w Rishikeshu. Myślę, że takim całościowym doświadczeniem właśnie jest zrobienie takiego kursu w Indiach. Poczujesz tą energię, otoczysz się ludźmi innymi i też wszyscy tam praktycznie w Rishikeshu są, żeby robić jogę. Zaletą Rishikeshu jest to, że to jest miejsce, z którego wywodzi się joga, więc tutaj wszystkie te nauczania będą bardzo tradycyjne. Oprócz samych asan, czyli tych pose, oprócz tego ćwiczenia jakby jogi, nauczysz się też techniki, nauczysz się teorii, sposobu życia, bo joga to nie jest ćwiczenie, joga to jest sposób życia, sposób myślenia, sposób funkcjonowania. I tego wszystkiego właśnie nauczysz się w Rishikeshu. To miejsce jest dosyć turystyczne, jest dużo ludzi z różnych części świata. Indie są bardziej tradycyjne, więc nie mam porównania też, ale w Indiach będzie się robiło różne praktyki oczyszczające, które są nietypowe, kontrowersyjne można powiedzieć, ale o tym zaraz powiem. I będzie się też uczyło wiedzy teoretycznej. Jeżeli się zastanawiasz nad zrobieniem kursu za granicą, ale nie wiesz, czy na przykład zrobić go na Bali, czy w Rishikeshu, ja zdecydowanie polecam Rishikesh. Jest tańszy o wiele, bo na Bali to są raczej takie luksusowe kursy, albo takie no, przeciętne i luksusowe, a w Indiach myślę, że tak od takich bardzo podstawowych do średnio, no do przeciętnych jest taki zakres jakby tego standardu mieszkań szczególnie. Ale moim zdaniem, jak już się uczyć jogi, czegoś, co wywodzi się z Indii, to warto właśnie zrobić to w Indiach. Jest to zupełnie inne doświadczenie. Rishikesh jest miastem, a tak naprawdę te kursy jogi są w Tapowanie. I to jest, wydaje mi się, że dzielnica albo rejon blisko Rishikeshu i tam wszystko jest dostosowane pod jogę. Możesz kupić maty do jogi, klocki do jogi, mala, te naszyjniki takie, stroje do jogi, wszystko, białe stroje, wszystko się tam znajdzie. Kolejny aspekt to cena takiego kursu. Ja akurat byłam w Rishikesh Yog Nirvana, tak się nazywała ta szkoła. I są dwie różne ceny. Z tego co pamiętam, to było około 4000 zł, coś w tym stylu. I tutaj znalazłam teraz, obecna cena to jest 899 dolarów za pokój dzielony z drugą osobą lub 999 za prywatny pokój. Tak mi się wydaje, że to też były moje ceny. Oczywiście o wiele bardziej polecam prywatny pokój, jest to 100 złotych <laughs> to 100 dolarów różnicy, więc to jest warto, żeby mieć swoją prywatność. I te pokoje są w standardzie takim no podstawowym, ale jest łóżko podwójne i łazienka. Wydaje mi się, że oni te ashramy, jakby te hotele tak naprawdę, to są te miejsca, w których są te kursy jogi. Oni chyba to zmieniają na bieżąco, zależy tam od kontraktu, ale ogólnie zazwyczaj w tej szkole na jakby niższych poziomach są pokoje, a na samej górze jest yoga szala, sala do jogi i tam są też maty, bloki do jogi, paski. Ja do wyboru, tak jak już wspominałam, jest 200 godzin, 300 godzin lub 500 godzin lub też 100 godzin. Żeby zostać certyfikowanym nauczycielem jogi, to trzeba zrobić kurs przynajmniej 200-godzinny i on jest na 25 dni. 300 godzin jest przez 28 dni. Nie wiem, jakim cudem jest to możliwe. Szczerze, to ten 200 godzin to był bardzo intensywny i nie polecam 300 godzin, patrząc na to, chyba że jest się już bardziej zaawansowanym, ale nie wiem, czy to nie byłyby około 4 godziny jogi lub 5 godzin jogi dziennie. Na tym 200-godzinnym to są około 3 godziny jogi dziennie, a czasami jeszcze po wszystkich zajęciach są takie praktyki z nauczycielami i oni tam dadzą jakieś porady i różne ćwiczenia. Na kurs można pojechać, jeżeli się jest nawet na poziomie początkującym. My mieliśmy jedną panią z Tajlandii, która kompletnie była kompletnym początkującym i dawała radę, no ale ja bym chociaż przed wyjazdem nauczyła się jakichś podstawowych, żeby się wiedziało, co to jest downward dog. To wszystko jest po angielsku oczywiście, więc najlepiej znać nazwy różnych asan po angielsku. Oni też tam będą uczyć w sumie w sanskrycie nazwy. Na co zwrócić uwagę, wybierając kurs na nauczyciela jogi? Ilość osób, które będą w Twojej grupie. Ja polecam tak do 15 osób, tak było u nas. Im mniejsza grupa, tym lepiej, bo wtedy bardziej jest takie indywidualne podejście. Jak jest grupa 30 osób, no to ciężko sprawdzić wszystkich, jak wykonują dane asany, a jak jest 10 osób albo 15 osób, no to jest o wiele łatwiej. Jaki typ jogi? Oczywiście, czy to jest ashtanga, vinyasa, hatha. Jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest, jeżeli jest się weganem lub ma się jakieś tam wymagania diety, czy pożywienie w danej szkole mają opcję właśnie wegańską albo gluten free. Wszystko jest wegetariańskie, a te wegańskie, i większość rzeczy wegetariańskich jest też tam wegańskich, ale czasami jeżeli używają panir, to na jakieś specjalne okazje, no to wtedy robią tofu zamiast tego. I wydaje mi się, że w większości szkół tak jest, ale lepiej się upewnić, czy to jest kurs certyfikowany. Jeżeli chce się być nauczycielem jogi, to trzeba wybrać, albo warto wybrać kurs, który jest certyfikowany przez Yoga Alliance, jest Registered Yoga School. I plan dnia. Mam go zapisanego, bo nie zapamiętam. Na początku pierwsze zajęcie to była 6:30 do 7:00 i to było oddychanie, praktyka oddychania. Są różne jakby ćwiczenia na oddychanie.
których można się dowiedzieć na takim kursie, i praktyka oczyszczania. I to były trzy różne rzeczy. Pierwsza rzecz to było oczyszczanie nosa, dróg oddechowych. To jest neti pot i po prostu do tego się wlewało ciepłą, nie gorącą, ale taką temperaturę pokojowa wodę z solą i po prostu wlewało się wodę do jednej dziurki i ona wypływała drugą dziurką. To się robi na dwie strony. Inna praktyka, to jest do opanowania, to jest naprawdę spoko do opanowania. Druga praktyka to było oczyszczanie oczu, takim czymś, co wygląda jak taka podstawka na jajko, tylko że w kształcie oka i po prostu się tak czyściło oczy. Jeżeli się nosi soczewki, to trzeba te soczewki ściągnąć i założyć potem. Ja właśnie tak nie czułam tego ćwiczenia za każdym razem i tego zakładania soczewek, więc nie robiłam za każdym razem. To jest fajne, że w tej szkole właśnie nie naciskali na to, żeby robić. A trzecia praktyka to jest taki sznurek gumowy i wkłada się go przez nos i on ma wyjść buzią i się tak jakby czyści. Nawet na samą myśl o tym to po prostu mi się robi niezaprzyjemnie. Mi się nigdy nie udało jakby przyłożyć tego. Niektórym się udawało, niektórzy nie chcieli w ogóle próbować. To jest już decyzja osobista, czy chce się to robić. Potem jest vinyasa. To jest praktyka półtorej godzinna jogi. Później jest śniadanie od 8:30 do 9:30, więc się ma godzinę przerwy. Śniadanie oczywiście jest przygotowane. Później jest filozofia jogi i te zajęcia trwają godzinę i tutaj się właśnie uczy różnych takich jakby jogi jako styl życia, jogi jako sposób myślenia i funkcjonowania. Inne zajęcia to są body alignment, czyli na tych zajęciach uczymy się, jak prawidłowo wykonywać dane asany. Do tego, przynajmniej w mojej szkole, dostawało się taki wydruk z różnymi pozycjami, tam sobie można robić notatki. Wygląda to tak, że nauczyciel ma osobę towarzyszącą, która pokazuje, jak wykonać prawidłowo asanę i tam nauczyciel tłumaczy na żywym ciele, jak to wszystko prawidłowo robić. Na alignment jeszcze się uczyliśmy też modyfikacji. Na anatomii uczyliśmy się właśnie, jak wejść w daną pozę, no, budowy ciała, ale pod kątem jogi, jakby te wszystkie elementy, które są potrzebne w jodze. Potem jest lunch, czyli taka godzina przerwy od 13 do 14, od 13:30 do 14:30. Potem jest popołudniowe zajęcia, to jest Vinyasa Flow i to jest półtorej godziny. To też są po prostu ruch ćwiczenia Vinyasa Flow. A na końcu ostatnim zajęciem jest medytacja i tutaj się poznaje różne typy różnych medytacji, loving kindness. Raz na zajęciach medytacji mieliśmy misy i gongi, więc takie leczenie dźwiękiem, medytacja w tańcu, medytacja w ruchu, czyli że tańczyliśmy, wrzucenie emocji, różne typy medytacji i też się uczyliśmy chantów. Warto zobaczyć konta instagramowe tej szkoły, szkoły, której się wybierze i przez kilka dni albo tygodni obserwować różne i zobaczyć, co najbardziej Ci odpowiada.
Wydaje mi się, że to wszystko. Mam nadzieję, że o wszystkich takich najważniejszych rzeczach powiedziałam. Jeśli macie jakieś pytania, to zadajcie je w komentarzu. W opisie będzie oczywiście szkoła. I dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!